Idziemy do obcinaczki tu.
To słuchaj, Bodzio, cały dzień z tym.
Jak ma być dobrze zrobione, to musi być cały dzień. Jak ma być sknocone, to może być raz dwa.
Widziałaś go? Bodzio jest teraz wysoko napięciowcem.
Mm.
Nie?
Ja jestem ciekawa, czy to będzie działać.
Nie wiem. Ja się tam nie znam na takich rzeczach.
No ja widzę, że się nie znasz.
No, ale dość ci to idzie. To mówisz, że on też ma rozruch, jo?
Nie wiem, czy to uciągnie. Zależy ile amper. Teraz szeroką, żeby nam tekstolit nie, nie walnął. O. Teraz tu. To jest maks poszerzana szóstka, tu jest mniej.
A dwanaście dwadzieścia cztery tu też jest, czy nie?
sześć, osiemnaście.
Jeszcze więcej niż co?
Tak.
Tam jest narysowane.
No, to jest, to, to najle-,
Widzisz to?
Widzę.
najle-, a tu masz, nie?
Te, te nowe to ja już pisałam. Te malunki.
To najlepsze prostowniki, jakie, jakie znam, nie?
Nie?
Mhm.
Czyli podziała, co ty pisałaś? Te pomarańczowe czy te czarne?
Pomarańczowe.
Pomarańczowe.
Nie?
Bo żeby nie przedawkował prądu na akumulator, ja mierzyłem ile wali, nie?
No jo, a sześć to wtedy jest.
Co? Sześć?
Bo to jest do góry nogami chyba.
Tu. On jest na, na głowie stoi ten prostownik.
Teraz
No dobra, a tu wtedy to co? To są też cztery jakieś pozycje?
to później do góry
Nie.
Tu.
nogami to stoi teraz to.
Tu jest natężenie prądu i wolty większe, nie?
Aha. A tam?
No też, jedno albo drugie. Nie?
Jedno albo drugie używasz.
No zobacz.
Co tutaj jest? Krótsza czemu?
O to i to. Przekręcasz ty, tam jest, tam jest na jeden, tam jest na dwa,
Mhm. Widzisz?
tam jest na trzy i na cztery.
Ja to pomierzyłem, dlatego wiem, nie? To dziadostwo to trzeba wywalić to. Puszki porywać.
Co tam szukasz, Bodzio?
Włączaj.
Jo?
Mhm.
Będziemy podłączać.
Patrzymy, czy jest tu jakaś faza.
A ten jest dobrze to kabel, jo?
No to jest zrobione. Tam było owinięte, ale nie będę go skracał, bo, bo szkoda.
No. Kurczę.
Czy to coś pokaże?
No dwadzieścia?
Na ile mamy nastawione? Na szesnaście?
No.
O, na osiemnaście. dwanaście. dwanaście. dwanaście.
No tu jest tak chyba.
No. O, prawidłowo. Działa!
Działa?
Eureka.
A na więcej weź.
No to dwadzieścia.
dwadzieścia cztery na przykład.
Czekaj, to ja muszę przejść troszkę tutaj, tak?
Trochę tu musisz przełożyć, a?
Tu muszę na, na dwieście.
Puść mnie, Michał.
dwadzieścia cztery tu teraz. I dwadzieścia cztery do góry.
No, nawet trochę więcej jest, no. A jakby obciążenie
No, tak.
Mhm.
A zobaczymy, zobaczymy na ile tu jest, nie?
przyszło, to może spadnie, co? Nie wiem, jesteś.
dwadzieścia pięć, o.
To wtedy się zmniejsza tamten widocznie.
Tu trzeba napisać. Tam to nie łączyło i dlatego to tak wyszło.
A jeszcze coś może będziesz sprawdzał?
No ba- badamy dalej, nie?
Wszystkie po kolei.
Za, jed-, za jedno drogo, bo to, to tam nie działało nic. To. Zobaczymy, teraz mamy dwadzieścia cztery, jeszcze raz sprawdzę. Jest tam plus, żebym się nie pomylił. W środku czerwony.
No.
Bo tu jeszcze zaznaczę, nie? Potem. Dobrze. Teraz co? Tu mamy dwadzieścia cztery, tu mamy sześć. Teraz sześć mamy na raz.
No i to na
sześć mamy na raz.
Jeszcze tam na prawo.
Na raz. No, dobrze.
sześć, ale tam coś ma.
Nie, no siedem, zawsze więcej jak ładujesz, nie?
A, ja?
Tak samo jak ładujesz na dwanaście, to jest trzynaście przeszło, nie?
No to było tyle właśnie.
Teraz co?
Wcześniej.
dwanaście, ja? dwanaście mamy też tu.
A gdzie jest napisane? Tu nie ma.
Tu.
A, tu, dobra.
dwanaście, to powinno być trzynaście z groszem. No. Dobra, osiemnaście. osiemnaście mamy u góry, żeby za dużo znów nie było, żeby nie mazali. I osiemnaście mamy tu.
No to... O.
To coś tu nie gra.
dwadzieścia sześć. Czyli osiemnaście będzie tu u góry, zobacz. Do góry zobacz.
Nie, to będzie jeszcze więcej pewnie.
Zobaczymy.
No.
Jeszcze więcej. No. Czyli kolejno na dużo.
Na dwójce chyba.
Albo na jedynce.
Teraz zobaczymy.
Jeszcze za dużo.
Tu.
O.
Teraz.
No. Tu wek.
To teraz
I tu jeszcze osiemnaście.
osiemnaście.
to jednak inaczej troszeczkę.
Nie, bo to nie stykało, wiesz.
No.
No ja.
Połowa kablów nie było.
To jednak tutaj, gdzie macie ten...
I to, to był ostatni, nie już?
Tak.
Masz, możesz pisać.
I tu osiemnaście.
No ja, na rozruch wtedy?
No to więcej dajesz.
Tu też jest osiemnaście.
Wszędzie na maksa?
No tu jak się podłączy, na razie nie mamy kablów. Podłączymy jakiś akumulator.
Tu też osiemnaście. No to chyba będzie widział.
Bo tu są ampery, tu dajesz wtedy, nie?
Nie.
Rozumiesz, tu wolty pokazuje, o.
Czyli na razie można powiedzieć, że on jest tylko przystosowany do ładowania.
Weź to odłóż.
Nie, on jest do rozruchu też przystosowany.
Ale nie ma kablów. <laughs>
No ale zaraz będą. O, tu jest sześć, tu pokazuje na ile jest włączone, nie?
Ja, widać.
O, dwanaście, ale tu kłamie, bo nie ma kablów na razie, nie?
No i ale już tu jest napisane.
O, i tu, się, tu jest wyłączone. Dobra.
No.
Będzie żył.
A tu jest właśnie ten bezpiecznik taki, tak?
Tak, no to, to jako włącznik może być, nie?
Włączysz. O.
Ale ja za, my zawsze wy, wykładamy z kontaktów, bo...
No a tu wtedy co jest?
Gdzie? Tu jest mały bezpiecznik.
To czarne? No właśnie. Termik.
Taki, żeby... Jo, ale powinien być chyba szklany raczej.
Weź to tutaj coś przylep tam. Bo to... Wyj, o, wyjmij teraz to.
To jest przylepione.
No i niech to później przykleje, jak będzie chciał.
To jest przylepione.
Nie, tu u góry złapie i wyciągnie.
No nie, bo to jest przylepione.
O, to niech sobie przylepi.
Dasz mu i niech sobie przyklepi sam.
O.
O. Teraz ja tu chciałem, a zobaczyć, co tu jest za kolor. Tu powinien być szklany prawidłowo. O. Jest. Zobacz, ile ma amper, jak będzie pisać. Teraz robimy druty.
No dobrze.
Złapiesz tam, żebym w połowie upierniczył to.
Będą po pięć metrów każdy będzie.
No. Dwa końce masz mieć.
Weź dwa końce. W połowie się...
W połowie.
Każdy kabel ma dwa końce.
No.
Mhm.
Każdy kij ma dwa końce, uwaga.
No to wychodzi, że kabel. No, Bodziu.
No muszę tu odwinąć się, rozplątać. Jest?
No. No rżnij. <laughs>
Rżnij Walenty, Bóg się rodzi. O. <laughs>
Bodziu ma jakieś dziwne teksty.
Dobra.
Co on ma w tej głowie? Takie teksty dziwne.
On ma na głowie dzisiaj czapkę taką troszkę bardziej zimową.
A czemu nie wziął tej, tej kazachstańskiej?
Tak.
<laughs>
Nie wiem, ja sobie wzięłam.
Patrz tam co teraz będzie.
Mówi, że jeszcze taka zima nie jest.
No ogólnie nie.
Ty w ogóle nie masz czapki, widzisz i...
No widzisz, no to tak jest.
Dostanie zapalenie dentek mózgowych.
Ale
Kurczę, ale trzymało.
Jo, nie? <laughs> Bo, bo
Tu na tym nie było
Jak
dzioło.
tego kondona?
diabeł, jak diabeł sołtysa.
Nie było.
Dlatego dałem ci tą gumkę, może ci się przyda, zawiniesz sobie gdzieś masz.
No gdzie tam?
Za mała. <laughs>
Za krótko.
Za krótka, jeszcze lepiej.
Ty nie wiesz, co on tam ma.
Nie, wosionek. Pisiadło. Ja zaraz myślałem, że to...
No jo.
Weź to tam połóż do tej kastki, bo to trampnie.
Do kastki. Trampnie, nie? Też tak myślę. Nieraz trampnie na jakieś rzeczy.
Dobra, to tu, żebym się nie zapomnieli.
To wszystko musisz oddać właścicielowi.
No, no.
To są jego rzeczy. Ile ja to mówiłem? Dwa ileś, dwa osiemdziesiąt chyba, czy ile metr takiego kosztuje?
Mhm.
Aha, mówiłem na początku.
Nie będziemy się tu ze starymi dziadostwami pieklić, nie?
On będzie miał dłuższe jeszcze to. Czasem coś. Bodzio w tym garażu tyle śmieci produkuje, że będziemy musieli zainwestować w większy śmietnik.
Nie.
Wiesz?
I większy samochód, żeby...
To się nigdy nie może pomieścić. <laughs> Dwa takie kubełki dziennie wywali, to
No albo więcej,
No.
<laughs> śmieciarka, śmieciarka musi szybciej, częściej przyjeżdżać.
zależy.
Trzeba by wspomnieć, że tu Bodzio mieszka to.
To teraz będziesz lutował.
Nie chcę to ob...
No ale co on tam
obgnoić, nie?
Trochę ob obgnoja teraz. Wi- widzicie, jak to się robi?
obgnaja. Jakby ktoś nie wiedział. Czemu tak dziwnie on to robi tak?
No bo on obgniaje.
<laughs> Jaja. Zobacz, bawi się, ja myślę. Godziny lecą.
Nie? Ja.
Zobacz. I zaś się w komentarzach spytają, co tam Bodzio dzisiaj zrobił? No praktycznie nic, no. Prostownik. <laughs> Nie? Zobacz, ale jak? Z każdej strony. Jak lukrem na pączkach.
No.
A zobacz, z jaką dokładnością i starannością.
Też tak myślę.
Troszkę ma ciepło w ręce.
Rozgrzeje, zobacz.
<laughs> Rozgrzewa. I jedno kolano. No zaraz stąd wygoni, to będziemy mieli.
I co? Jeszcze?
Status quo.
Jeszcze musi obgnoić. Teraz jak wyłączę kamerę, to znaczy, że nas pognał z garażu.
No, chyba wyłącz, coś za długo będzie, wiesz? Co? Grzeje tam Bodzia, czy nie? Tego nie widać chyba tej pary. A widać trochę.
On tam papierosy pali.
Ja. Fajkę pokoju.
A po te elektryki.
Jo. Elektryki by się zgadzało, bo zobacz. Jest elektryk.
Chodzi.
Jednak chodzi.
Chodzi, bo ona gasła, wiesz? Dlatego wyregulowali jakąś jakiś tłoczek czy coś tam zmienili.
Aha.
Tam pan mówił, wiesz?
No. To fajnie. Cześć Mariusz. Żeś się trochę przespał, widzę. Ale jeszcze jesteś zaspany. Ty się wykończysz przez te zimy, chłopie. Wiesz? E, śpisz jeszcze?
No. I co, dzwonił?
Nie.
Ja dzwoniłem, poczta głosowa. Teraz dzwoniłem. Chyba już minęło pół godziny, nie?
No przecież już Mariusz zdążył się wyspać, tak więc, że wiesz. Bodzio tu dalej walczy i... Ale już coś masz, już zakładasz na te.
Tak.
Hmm.
To możesz nagrać, bo będę koszulkę.
Cały czas nagrywam.
Aha. Koszulkę będę zakładał, żeby nie było tak smarkato nie wyglądało, nie? O.
Było widać coś? W monitorku?
Nie wiem.
Parę czy nie?
Jest.
Jest? Jest, widać. No jo, tak się Bodzio bawi. O, też dmucha.
Dopiero to, o.
Ja nie? To zawsze trzyma. No dobrze. Jeden kabel jest.
Jeden kabel jest.
Teraz co? Konektorek jakiś dajesz, czy coś? Czy oczko?
No, zobaczę, co ja tu dam. Jak będę miał.
Ja się Bodzia pytałem, czy jakieś oczko potrzebuje. Mówi, że miał. Teraz sprawdzimy, czy mówił prawdę, czy nie. Ale mróz idzie już, nie? Czuć.
No, już czuć.
Mhm.
Teraz już jak się na dworze chodzi, to czuć. Tak w południe to było jeszcze słoneczko, to trochę...
Widzicie? Wow. Ale mamy sceny.
Jak jest cenzorze? Bodzio w zasłonie dymnej. <laughs> Je, on to je, zobacz. Patrz, żeby nie jadł tego.
Nie, już jesteś głodny cały dzień, ja wiem, ja cię rozumiem, ale nie jest tych.
To są chyba, to jest pięć, ta jedna. Mi się zdaje.
I co, pasuje?
Jedna jest sześć, a druga? Druga też, o.
Widzisz? To jednak masz takie.
Ma.
Ma. Ma, nie?
Ma. Ma? I teraz będziesz musiał zrobić drugi kabel, nie?
Musiał zrobić, że to jest plus. Czasem ktoś odkręci i...
Że jest czerwony.
Tak.
Zrobisz na plus.
Dla Bodzia czerwony to jest plus. Zgadzam się z tym.
Dla mnie też by było czerwone na plus.
No.
Teraz inne szczypy do tulejkowych.
Zobacz. Mm.
Są takie. O, jeszcze tu trzeba obrzezać i, i oblutować.
Uwaga, Bodzio będzie obrzezywał.
Pokaż Bodzio, jak obrzezujesz. Po obrzezaniu?
Tak.
To szybko ci to idzie, wiesz?
No.
Ty już by mógł być takim wodzem obrzezywania.
Teraz jak obrzezane, to trzeba przylutować.
Hmm. Nagrzeję to trochę.
A dobry kabel?
No, tak jak u nas.
Nie? Tak jak u nas, jo? Taki sam? Widzisz? Wiedziałem, co kupić, nie?
I co?
Weź to tam włożyć, gdzie wyjąłem. Za, za, za mała rurka jest.
Aha, to inne teraz musisz?
Te, te będę dawał grube te. Tylko muszę uciąć za dużo.
Aha, pokaż, takie będziesz.
A, no. No te, co dawałem przed chwilą. W innych miejscach też te dawałem, nie?
Mhm. To trzymaj.
Tylko muszę tu obrzezać.
Znowu obrzezać.
Te szczypy do skrzyni, do walizki.
Do tej walizki?
No.
O, to już powoli Bodzio tutaj, tu wyjść, zanieść to, to, to. To on już pewno będzie kończył.
Jo. Ty, Bodzio, a dlaczego tu ten jeden kabel jeszcze jest?
To jest y, zerowy.
Co to jest? Nie on będzie gdzieś podłączony, czy nie?
Tu będzie przykręcony.
A.
No, do, do obudowy, nie? Zawsze musi być zero.
Tak, musi być do
No.
Myślałem, że Bodzio będzie ten.
obudowy, tak.
Bawił się w elektryka. Fachowca i nie da.
No, bo niektórzy elektrycy właśnie fachowcy nie dają zera, nie?
No ja.
No, to, to ja po elektryku, po elektryku ci w kuchni poprawiałem, bo jak
Była taka historia.
No.
była pralka podłączona, to, to
Tak.
Trochę Bodziową pieściło. <laughs>
No i się okazało, że zera nie ma, nie? Tacy są elektrycy. Oni nie wiedzą, że musi być zero. <laughs>
No bo kiedyś nie było.
no, zanim ja ten dom doprowadziłem do ładu, nie?
Nie.
Trochę potrwało.
Nie, dobra.
I tak dalej.
Drugi będzie tak samo, nie będziemy nagrywać, tylko drugi będzie...
Teraz już chyba nagracie, jak coś tam jest złożone, nie?
Jak ładnie żabki będziesz miał, Bodzio, zrobione. Nie?
Hmm.
Super. I to będzie, tutaj będzie czarne, to będzie do, do minusa, nie?
No bo tu nie było dru- drugiej gumy, nie było, nie?
A czerwona do... Ja widzę właśnie, no, że nie było i dlatego mówię, że ładnie będzie zrobione.
To to tak napięcie spadło.
Może? Zobacz.
To już będzie miał. Tu będzie widział, że to jest czarne, tam jest czerwone, nie?
Jeszcze drugie oczko trzeba założyć, nie? Nie, bo to mnie spadło.
Tak, zobaczcie, jak Bodzio fajnie tutaj zrobił te kable. Co jakiś czas je ze sobą zgrzał. O.
Koszulce są niezgrzane.
Koszul... No, w koszulki założone, ale no grzana, nie? Ta koszulka i o. I tu jest. Widzicie? Pokażę wam to. O. Tak wygląda. O, że się nie będzie... Jest jakby jeden, nie?
Nie będzie się plątać, nie?
Nie ciągniesz tego w dwa, że jeden idzie w ta strona. Razem są złączeni.
Teraz dajemy tu podkładkę.
Teraz tu podkładki, tak?
To pod spód.
Już niedługo kończysz, widzę.
No jeszcze obudowę, nie?
No, złożyć obudowę, zero przykręcić.
Tam w środku. Otwór jeszcze przewiercić, żeby kabel bokiem wychodził, a nie tak. Także tutaj tylko załapię i...
Namalowałam Andrzejowi plus i minus. Niech sobie teraz będzie patrzył tu. <laughs> Będzie wiedział, nie?
No. Tu jest też tak samo. Jak dochodzi, nie wiem, czy to będzie widać. Nie mam latarki tu nigdzie chyba. Tu jest też, nie? Plus czerwony, czarny. Potem tu jest kawałek w koszulce, żeby się nie ten...
Mhm.
I tam, tam jest tak samo, nie?
No, no, to już tam w środku. Tak, to już się postarałeś i tak samo.
Jeszcze, jeszcze może bym tu...
Teraz tu troszkę przykręć.
Nie wiem, tu chciał jeszcze to zakotwiczyć, ale to gdzie indziej zrobię. To zrobię tak. Pod skosem. Gdzie mam tą moją dziesiątkę tu? Zrobimy to tak, żeby tu przy kręceniu nie tym włącznikiem nie łapać, bo nie chcę tego na dół dać, bo u nas to wisi, ale czasem się postawi i... O! I tu też dostęp, żeby był. Tak równolegle, żeby ładnie było, nie? O!
No ja wiem, że ty tak się starasz.
Teraz... Aha, tu, tu nie będzie tego widać.
Ty tam chcesz jeszcze to przymocować.
Tak, żeby to nie wyrwać tego.
Aha.
Na razie wyjąć.
Tak, Bodzio już pakuje swoje narzędzia do, <laughs> do walizek. A. Walizki. Bo zobaczcie, ma ukończone, tylko teraz jeszcze te obudowy, tak?
Tak.
Filce ci się zapalą, to będziesz miał ciepło.
Będę miał w górę filc.
Tak się Bodzio ratuje.
Nie, teraz mróz nadchodzi znowu.
Jo. <laughs>
To będziesz mnie podawać może to.
Ojej. Dobra, będę ci podawać.
Weź przymierz, czy to jest ten łeb, powinien być.
Poczekaj. Tutaj na to.
Tak, o.
Dobra. Gdzie ja to mam? Tu, o. Znalazłam się. Bodzio, siadaj. Będzie. O.
Muszę zwalić rękawice.
Jak tam idzie?
No już niedługo kończymy.
Jak na brygidzie.
Jo? To ładnie.
Gdzie żeś był jechała znów?
Ja nigdzie.
Myślałem, że coś trzasnęło.
To drzwi od nieco zamknąłem. Podłączyłem drzwi.
To jest.
O.
Takie ładne. Widzicie?
A to są nie są wkręty od blachy? Od dachu?
Tak.
Widzisz? Moje wkręty farmery. <laughs>
Bodzio ci ukradł.
Jo, nie? To jest taki lorbas.
Już to?
Na dwa czy na ile to będzie?
No tak jak było, na razie zobaczymy jeszcze, może dam więcej.
No wszystko starczy chyba.
Teraz tu.
O, i tak to wygląda
I co?
w całości.
Iskrzy?
I tu jeszcze Bodzio ma, zobaczcie, do tych kabli, żeby trzyma się.
Wszystko działa. W środku ten jest też przykręcony, nie?
Tak, i tutaj, tutaj ten wychodzi tędy, a pierw wychodził pod spodem, pod
Zabezpieczony tam. Jedzie. Już.
No nie dzwoniłem jeszcze, co?
podłogą.
Dzwonić teraz?
No.
Uwaga, którą godzinę?
Bo po co ma na filmie widzieć, niech to później zobaczy, co to było.
szesnasta pięćdziesiąt sześć. Bodzio skończył <laughs> grzebanie.
Ja chciałam się pożegnać teraz z widzami.
Możesz się żegnać, no.
No to weź.
Jest zrobione, to się żegnaj.
No, taka. Zobaczcie. Coś potrafi chyba ten mój Bodzio, nie?
Nie wiem.
No nie wiem, no. Ale, ale ja wiem.
Wiesz? Jeszcze kabel tu jest jeden.
No wiem, wiem.
Tam gdzieś
Wszystko będzie.
O.
O, zaraz porządki Bodzio zrobi. I do domu, na herbatkę. Tak więc żegnamy się z wami, kochani. Do
Bye bye,
Cześć.
następnego vloga.
nara.
Hej.
Bye bye, nala.
Zie.
Na razie.